Cześć! To wideo poświęcam wszystkim tym, którzy marzą o posiadaniu maszyny elektronicznej. Jeśli nie marzysz i zastanawiasz się, dlaczego można marzyć o posiadaniu maszyny elektronicznej, to zaraz Ci podpowiem. Natomiast jeśli już wiesz, że ma być maszyna elektroniczna, ale niestety chcesz zmieścić się w ograniczonym budżecie do tysiąca złotych, to Minerva Experience tysiąc jest prawdopodobnie um, odpowiedzią na Twoje marzenie. Maszyna elektroniczna z wszystkimi najważniejszymi udogodnieniami typowymi dla modelu elektronicznego, czyli regulacją prędkości szycia, przyciskiem start-stop, czyli możliwością szycia bez używania rozrusznika nożnego i co najważniejsze, po wybraniu konkretnego ściegu maszyna sama podpowiada Ci, jaką on ma mieć gęstość i szerokość. Więc w porównaniu do maszyn mechanicznych na pewno dla osoby początkującej, zupełnie zielonej w temacie, jest to super udogodnienie. Ale zanim zrobimy testy, zanim odpowiemy sobie na pytanie, dla kogo dokładnie jest ta maszyna, to chciałabym pokazać Ci dziesięć jej najważniejszych funkcjonalności, cech, inaczej mówiąc, tak, żeby wiedzieć, co ta maszyna posiada i żeby to zobaczyć poza tabelkami, które oczywiście każdy z Was może przeczytać. dziesięć najważniejszych cech. Zapraszam.
Punkt dziesiąty, przy którym się zatrzymamy, to omówienie tego panelu, gdzie macie wykaz wszystkich dostępnych ściegów. Tych ściegów jest aż sto i pomiędzy programami ściegowymi przełączamy się tymi kursorami. I po wybraniu konkretnego ściegu maszyna podpowiada nam samodzielnie, czy sugeruje, jakie parametry powinien on mieć. I oczywiście możemy te właściwości zmieniać w dopuszczalnym zakresie. Wybrałam teraz ścieg numer dwanaście, to jest ścieg tak zwany overlockowy do jednoczesnego obrzucania ze zszywaniem i teraz mogę sobie w dopuszczalnym zakresie zmienić jego gęstość. Jeśli chcę wybrać parametry, które byłyby niewłaściwe, maszyna takich ode mnie nie przyjmie. I to samo z szerokością. W dopuszczalnym zakresie mogę zmieniać do siedmiu milimetrów, bo to maksymalna szerokość ściegu, jaki uzyskamy z tej maszyny. Jeśli chcę wybrać więcej, maszyna nie pozwoli mi wybrać błędnego ustawienia. Co jeszcze wśród tych przycisków? Szybki wybór dziurki i maszyna od razu podpowiedziała, jakiej ma być gęstości i jakiej szerokości oraz dodatkowa funkcjonalność. Wróciłam do ściegu zero zero prostego, czyli przycisk podwójnej igły to ta dodatkowa funkcjonalność i po wybraniu tego przycisku od razu maszyna nas informuje, czy ten ścieg może być wykonywany za pomocą podwójnej igły. Jeśli wrócimy teraz do dziurki, czyli ściegu dziewięćdziesiąt dziewięć i em, chcielibyśmy sprawdzić, czy można go wykonać za pomocą podwójnej igły, to po wciśnięciu tego przycisku nie wyświetla nam się tutaj ikona podwójnej igły i maszyna daje sygnał dźwiękowy sygnalizujący, że tego ściegu podwójną igłą wykonać nie można. Banalnie proste. Rozłożenie maszyny na dziesięć czynników pierwszych za nami. I skoro wiesz już, co ma najważniejszego i co potencjalnie przyda Ci się do pracy, to teraz chciałabym przejść z Tobą przez pięć praktycznych zadań, najczęściej wykonywanych w domowym zróżnicowanym szyciu i chciałabym Ci pokazać, jak ona te testy, które przed nią za moment postawię, zdała. Zapraszam do jedynki. Zadanie numer jeden, które przed nią postawię, to szycie najróżniejszych rodzajów tkanin, a mianowicie od cienkich i delikatnych koronek czy tiuli siatek, po delikatne, śliskie, wymykające się spod stopki podszewki, aż po grube.
Zadanie numer dwa. Dzianina. Ciągnie się w jedną albo w drugą, albo we wszystkie strony jednocześnie. Poradzi sobie czy nie? Sprawdźmy.
Zadanie numer trzy, też często spotykane w zróżnicowanym szyciu, zwłaszcza istotna sprawa, jak nie mamy overlocka i to ma być nasz jedyny sprzęt, na którym pracujemy. Co jak nam się materiał strzępi, a bardzo często będzie się strzępił. W maszynie mamy do dyspozycji bardzo dużo ściegów, bo aż sto i wśród nich kilka rodzajów ściegów obrzucających. Jeszcze nie poddałam jej testowi, ale już w zasadzie zaocznie mogę powiedzieć, że na pewno sobie poradzi, ale pokażę Wam, jak jeden ze ściegów obrzucających wygląda. Zadanie numer cztery. Zautomatyzowane obrzucanie dziurek na guziki. Mamy specjalną stopkę, która będzie nam odmierzała długość tej dziurki. Z praktyki w każdej maszynie od razu podpowiem Wam, żeby po włożeniu guzika wyjąć go, jak już sobie odmierzymy, i nieco tę dziurkę zmniejszyć, bo w trakcie użytkowania ta dziurka będzie Wam się rozciągać i summa summarum dana rzecz będzie się rozpinać. W każdym razie, wracając do meritum, dziewięć wbudowanych wzorów rodzajów, czyli kształtów jeszcze inaczej mówiąc dziurki. No i zobaczmy jedną z nich. Zadanie numer pięć. Szycie podwójną igłą, czyli możliwość wykańczania odzieży, zwłaszcza dzianinowej, w taki sposób, żeby zaimitować wykończenie sklepowe. Na przykład, jak teraz weźmiecie sobie do ręki t-shirt, pierwszy lepszy w zasadzie, i spojrzycie na sposób wykończenia rękawa, to tam znajdują się dwa równoległe ściegi proste. I oczywiście takiego samego wykończenia jak w tym sklepowym t-shircie z tej maszyny nie uzyskamy, bo spód ściegu, inaczej wewnętrzna lewa strona, nie będzie taka sama, ale jesteśmy w stanie sobie z tym zadaniem poradzić i dzięki tej maszynie również ścieg podwójną igłą wykonamy. Jak to wygląda? Już pokazuję. Czas na podsumowanie. dziesięć najistotniejszych udogodnień, które znajdziesz w tem-, w tej maszynie i pięć najbardziej popularnych operacji, z którymi najczęściej mierzymy się w domowym krawiectwie, za nami. No i teraz, e, przydałoby się odpowiedzieć na pytanie, dla kogo ta maszyna jest. E, na pewno zdążyliście zauważyć, oglądając ten materiał, że tych udogodnień jest, e, w tym modelu całkiem sporo, a najważniejsze z nich to regulacja prędkości szycia, tutaj za pomocą, e, suwaka, i ona bardzo przyda się osobom, e, początkującym i takim, które jeszcze nie mają wprawy. Do tego możliwość szycia bez rozrusznika, e, nożnego za pomocą przycisku start-stop. E, możliwość, em, ustawiania ściegu w taki sposób, że maszyna od razu z automatu podpowiada Ci, jakie ustawienia powinien on mieć, żeby wyglądać maksymalnie podobnie do tego, co mamy narysowane tutaj na, e, korpusie. E, I teraz pa-, pamiętajmy, że, e, maszyna w tym jest bardzo atrakcyjna cenowo, bo mieści się w budżecie do tysiąca złotych. No i teraz, jeśli, e, zależy Ci na tym, żeby posiadać, e, tę masę udogodnień, bo po prostu maszyna Cię wyręczy, co, e, no, na początku naszej drogi krawieckiej, e, jest dość, e, istotne. Po prostu będzie Ci łatwiej. E, I jeśli masz ograniczony budżet, to ta maszyna jest naprawdę, e, świetną opcją na to, żeby rozpocząć swoją, e, przygodę z szyciem. Jeśli masz w planie szyć, e, proste, różnorodne, e, rzeczy, poprawki krawieckie, em, jakieś bluzeczki, sukienki, spódniczki, coś dla siebie i dla dziecka i ta częstotliwość szycia będzie mała lub, e, średnia, to też spokojnie możesz postawić, e, na ten model jako na model solidny i taki, który Cię nie zawiedzie. Natomiast jeśli szukasz, e, maszyny do ciężkiego szycia i, e, masa udogodnień czy, e, wybór dużej ilości ściegów nie jest dla Ciebie aż tak istotny, to, e, koniecznie zobacz unboxing i recenzję maszyny Minerva B trzydzieści dwa, która jako maszyna typu heavy duty będzie idealnie nadawać się do właśnie takich ciężkich, e, operacji.
Natomiast jeśli różnorodne szycie i do tego udogodnienia, choćby tak jak wspomniałam, regulacja prędkości szycia, e, możliwość szycia bez użycia rozrusznika, czy pozycjonowanie igły góra-dół, no to wtedy maszyna mechaniczna odpada, dlatego że takich udogodnień mieć nie będzie i musisz skłonić się w kierunku maszyny elektronicznej. W początkowym progu, w najbardziej atrakcyjnych cenowo budżetach Minerva Experience na pewno jest bardzo mocnym modelem wartym rozważenia. Jeśli masz jakieś pytania, nie jesteś pewien czy pewna, czy ten model jest idealnie dopasowany pod Twoje potrzeby, zostaw komentarz. Albo jeśli masz jakieś inne pytania, to też zostaw komentarz, jestem do Twojej dyspozycji. No i pamiętaj, czerwony przycisk na dole, subskrybuj kanał. Do zobaczenia w następnym wideo. Bye!